Na co tutaj czekacie?
Na autobus Piasta.
Dzień dobry, chyba nie?
Jest z nami nasz Michał Chrapek. Powitajmy go brawami.
Dzień dobry.
Oraz legenda Piasta Gliwice, kierownik Adam Furali.
Jak wrażenia?
Dobrze.
Masz zdjęcia, autografy pozbierane?
Tak.
Skąd się wzięli kibice Piasta Gliwice na Podkarpaciu?
Yy, mieszka tutaj siostra.
Mhm.
Przyjeżdżamy do niej, a ona ma koleżanki, które pracują w księgowości.
Okej.
W Piaście, tak się stąd się wzięło.
Czyli możemy je pozdro- pozdrowić przy okazji.
Oczywiście pozdrawiamy. Ja nie znam, ale siostra <laughs> pozdrawia.
I od razu zamiłowanie do Piasta się. Razem z przyjazdem do
E, to znaczy synowie zawsze do piłki nożnej.
Mhm.
A tak się.
I pani z nimi.
A ja przy okazji.
To jest miejsce, w którym spędzamy najwięcej czasu. A podczas podróży korzystamy z tego autokaru. Tym autokarem jeździ drużyna. Tu śpimy, tu często jemy i pokonujemy no, tysiące kilometrów w tym autokarze. Także drugi dom.
Czy wszyscy macie bilet albo karnet na jutrzejszy mecz? To teraz prosimy o podniesienie ręki do góry. To, te osoby to nie mają biletu albo karnetu.
Pierwszy mandat w życiu?
Pierwszy.
To taki, mo taki można dostawać chyba.
Ja nie wiem jak
Hej Gosia, z okazji siedemnastych urodzin, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, jeszcze raz zdrówka, uśmiechu i czego sobie zapragniesz.
Pytanie, czy ty nie jesteś pierwszy raz z tyłu, bo młodzież podobno z przodu się.
Ja. Ja z przodu zawsze, tak, tak. Tylko czasami jak muszę być, ale rzadko jestem zawsze z przodu. No bo pan Jacek skręca, zaraz się wywalę.
To mogą być jedyne takie autografy rozjechane na zakręcie lekko.
Jak będzie źle, to nie moja wina. Coś nie ma takim, tak? Byście chciały. I byście siedziały z przodu.
Widzimy na meczu.
Do jutra.
W środę mam podróż życia do Szczecina. Pojadę sam na łóżku pociągiem. Jak ktoś będzie bębnił, jak ktoś będzie bębnił, dostałem, Dostałem zgodę na wzniesienie werbla, także to, to będzie bębniło stowarzyszenie.
To, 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 będziemy wiedzieć kto, tak?
Jak wrażenia?
Super, super.
Kibice mocno chyba przepytali.
No super pytali i super kibice, najlepsi, także fajna przejażdżka.
Piast Gliwice.
Całe życie!
Piast Gliwice.
Dobra, proszę ją brać tam do młyna.
Jedzie i śpiewa. Wszyscy?
Wszyscy.
Wszyscy.
Dawaj, jadymy.